dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku na Zamku Królewskim w Warszawie, w rezydencji Królów Rzeczpospolitej, odbyło się uroczyste posiedzenie Rady Programowej projektu turystyczno-rekreacyjnego pod nazwą Szlak Wodny imienia Króla Stefana Batorego. Organizatorami posiedzenia byli dyrektor Zamku Królewskiego w Warszawie profesor Andrzej Rotermund, koordynator Rady Programowej Grzegorz Zawistowski, sekretarz Rady Programowej Wacław Kowalski. Uczestników uroczystego posiedzenia przywitali profesor Andrzej Rotermund oraz Grzegorz Zawistowski. W tym miejscu warto wspomnieć, że po raz pierwszy na Zamku Królewskim w Warszawie, rezydencji Królów Rzeczpospolitej, odbyło się posiedzenie dotyczące historii i rozwoju projektu turystyczno-rekreacyjnego, dla którego rzeki, jeziora i Morze Bałtyckie tworzą wzajemny, uzupełniający się, a zarazem najdłuższy szlak wodny w Polsce. Dyrektor Zamku Królewskiego w swoim wystąpieniu wspomniał o historii Zamku Królewskiego w Warszawie, rezydencji królów. Po wystąpieniu profesora Andrzeja Rotermunda odbyła się uroczystość związana z przyznaniem przez Zarząd Główny Ligi Morskiej i Rzecznej profesorowi Andrzejowi Rotermundowi, dyrektorowi Zamku Królewskiego w Warszawie, honorowego odznaczenia Ligi Morskiej i Rzecznej Krzyża Pro Mario Nostro. Po dekoracji profesor Marek Drozdowski wręczył profesorowi Andrzejowi Rotermundowi prywatny dar w postaci zabytkowej monografii miasta Gdańska. Wystąpił również z apelem, aby Rada Programowa poparła ideę odbudowy Pałacu Saskiego, rejon grobu Nieznanego Żołnierza w Warszawie, z przeznaczeniem na Muzeum Historii Polski. Pan doktor Marek Wrede, przedstawiciel Zamku Królewskiego, wygłosił bardzo interesujący referat na temat podróży króla Stefana Batorego po kraju, związanych ze sprawowaniem władzy królewskiej. W czasie ich trwania król Stefan Batory odwiedził wiele miast i rejonów naszego kraju. Jako ciekawostkę należy przypomnieć, że król Stefan Batory lubił podróżować wzdłuż rzek. Sekretarz Rady Programowej Wacław Kowalski przedstawił krótką historię projektu turystyczno-rekreacyjnego pod nazwą Szlak Wodny imienia Króla Stefana Batorego oraz kontekst powstania pomysłu na projekt uwarunkowania wynikające z decyzji rządu R P w latach poprzedzających organizację projektu, powołania Krajowej Rady Gospodarki Wodnej, wyborów samorządowych w dwa tysiące szóstym roku.
Każdy z uczestników posiedzenia otrzymał broszurę pod tytułem Historia projektu turystyczno-rekreacyjnego pod nazwą Szlak Wodny imienia Króla Stefana Batorego. Koordynator Rady Programowej Grzegorz Zawistowski dokonał prezentacji medialnej materiałów dokumentujących osiągnięcia inwestycyjne oraz organizacyjne poszczególnych miast, gmin, starostw, regionów, instytucji wodnych i morskich oraz leśnych na szlaku wodnym imienia Króla Stefana Batorego. Na koniec uroczystego posiedzenia koordynator Rady Programowej Grzegorz Zawistowski przedstawił informację w sprawie powołania stowarzyszenia o charakterze lokalnej organizacji turystycznej Szlak Wodny imienia Króla Stefana Batorego. Rada Programowa pragnie przekazać podziękowanie dyrektorowi Zamku Królewskiego w Warszawie, profesorowi Andrzejowi Rottermundowi, za wzorową organizację uroczystego posiedzenia Rady Programowej.